A gdyby tak odrestaurować głośniki? Cześć, nazywam się Krzysiek i witam was na kanale Tanie Granie. Dziś opowiem wam o mojej przygodzie z widocznymi tu na ekranie głośnikami. Będzie o tym, w jaki sposób postarałem się doprowadzić je do pełni sprawności i co w czasie tego procesu poszło nie tak. Spoiler alert, prawie wszystko. Zacznijmy jednak od tego, w jaki sposób głośniki w ogóle się u mnie znalazły. Całość operacji zaczęła się kilka miesięcy temu, kiedy pomagałem znajomemu zrobić porządek w piwnicy w przygotowaniu do remontu. Wynosząc jeden z worków, który miał iść na śmieci, zobaczyłem w nim ciekawy kształt. Po otworzeniu okazało się, że w środku znajduje się para głośników Tonsil Space osiemdziesiąt sześć. Niewiele myśląc, zaproponowałem, że skoro i tak mają być wyrzucone, to wezmę je do domu i spróbuję odnowić. Nigdy tego nie robiłem, więc byłby to ciekawy poboczny projekt.
Wow.
Ta. Poboczny projekt, który pochłonął więcej godzin mojego życia, niż chciałbym to publicznie przyznać. W każdym razie, rzeczone tonsile znalazły się w ten sposób u mnie. Były w opłakanym stanie. Guma sparciała, membrany były porwane i powyginane, a osłonki cewek powgniatane. Kolumny te nie są jakoś bardzo drogie na O L X-ie, więc mogłem po prostu kupić używane drivery i przełożyć do moich egzemplarzy. Ale stwierdziłem, że to byłoby po prostu za proste. Przeglądając serwis, natknąłem się jednak na coś bardzo ciekawego. Tonsile z kewlarowymi membranami. Takie membrany wyglądają super i o ile wiem, że zmieniają one mocno charakterystykę brzmienia, to założyłem, że z moimi umiejętnościami fabryczna specyfikacja i tak prędzej czy później wyleci za okno, więc nie ma się tym za bardzo przejmować. Postanowiliśmy więc, zakładamy kewlary. Zanim jednak zaczniemy, mały disclaimer. Nie jestem lutnikiem i wszystko, co tutaj pokazuję, zrobione jest domowymi metodami. Mam więc szczerą nadzieję, że jeżeli oglądają to ludzie z elektrody, to nie przyjdą i nie zaszlachtują mnie w nocy maczetą. Dziękuję. O czym to ja? A, tak, głośniki. Aby dobrać się do driverów, trzeba było najpierw rozmontować stary sprzęt. W tym egzemplarzu głośnik niskotonowy trzyma obejma mocowana na cztery śruby, pod którą znajdują się kolejne cztery. Średniotonowy również trzymany jest przez cztery śrubki. Po odlutowaniu kabli sygnałowych można było przystąpić do usuwania starych elementów. Plan był prosty. Usunąć membrany i oczyścić stelaż na tyle, na ile się da, a następnie zamocować nowy zestaw naprawczy. Zestaw to gotowa, złożona wcześniej membrana wraz z cewką i zawieszeniem. Kewlarowy wariant na Allegro kosztuje około stówy, więc zdecydowanie opłaca się w ten sposób regenerować ten konkretny model. Zamówiłem zestaw i zabrałem się do roboty. Pozostałość po starym, prawie czterdziestoletnim zawieszeniu nie chciała łatwo odejść. Rozpuszczalnik w postaci benzyny nieco ułatwił sprawę, ale i tak wyczyszczenie pozostałości było bardzo trudnym i żmudnym zajęciem. Dobra rada? Kiedy robicie coś takiego, zakładajcie sobie na szczelinę cewki taśmę klejącą. Uwierzcie mi, <laughs> nie chcecie, żeby cokolwiek tam wpadło.
Z perspektywy czasu, patrząc na materiał wideo, widzę wyraźnie, że powierzchnia stelaża nie jest idealnie czysta, ale w mojej opinii jest czysta na tyle, by nowe zawieszenie trwale do niego przylegało. Okej, sam ten proces zajął bardzo dużo czasu, więc myślałem, że teraz będzie już z górki. Nie. Nie było. Okazało się bowiem, że zamówione membrany nie pasują. Średnica otworu cewki w głośniku okazała się być bowiem większa niż średnica cewki w zamienniku. Jak się okazało, wystarczyło najpierw zdjąć drivery i przeczytać to, co jest napisane z tyłu magnesu, by dowiedzieć się, jakich wymiarów powinny być zamontowane elementy. Byłem jednak nieco zaskoczony, że zestaw nazwany zestawem regeneracyjnym do Tonsil osiemdziesiąt sześć po prostu nie pasował. Tak samo zaskoczony był sprzedawca, który jednak w bardzo miły sposób pokierował mnie odnośnie tego, jakich wymiarów zestaw naprawczy powinienem wtedy kupić. Ten przyszedł po kilku dniach i muszę powiedzieć, że proces jego zakładania był jednym z najbardziej stresujących momentów ostatnio. Chodzi o to, że środek cewki, aby być w optymalnym położeniu, musi znajdować się dokładnie w połowie nadbiegunnika. Nie będę tu przytaczał dokładnego sposobu, w jaki określa się jej położenie, ponieważ na ten temat w sieci znajduje się bardzo dużo profesjonalnych materiałów. Powiem tylko, że robi się to za pomocą papierowych, niezbyt wygodnych ustalaczy. Już w przypadku dużego, niskotonowego głośnika upewnienie się, że dolne zawieszenie jest przyklejone dokładnie na takiej wysokości, na jakiej powinno być, jest bardzo trudne, a w zamkniętej kopule głośnika wysokotonowego jest to wręcz praktycznie niemożliwe. Jestem przekonany, że na tym etapie popełniłem najwięcej błędów i odebrałem tonsilom nieco jakości. Niemniej udało się wszystko skleić, przykręcić i pierwszy głośnik był gotowy. Jak widzicie, w tym momencie udało mi się zrobić jeszcze jedną rzecz, a mianowicie założyć nowe maskownice. Stare były wypłowiałe, a ich brązowy kolor powodował, że wyglądały jak psu z gardła, dlatego też wyciąłem je bez żalu. W ich miejsce sfabrykowałem nowe. Jako źródło posłużyła mi para rajstop, a zamocowałem je bez problemu na ciepły klej. Generalnie bardzo polecam. Nie mogło być jednak za dobrze. Podczas otwierania drugiego głośnika napotkałem kolejny problem. Wyciągnąłem drugi głośnik, no i co się okazało? No oczywiście, jakby nie może być prosto. dwadzieścia, czterdzieści, dziesięć, dwadzieścia, sześćdziesiąt trzy. Już pomijając fakt, że no widać, że cóż, coś było robione. Generalnie to jest oryginalny głośnik, który był w tych tonsilach i takie głośniki są. I do takiego głośnika miałem poprzedni zestaw naprawczy, który odesłałem. Natomiast no, Widać, że było dokładane i to nie miało prawa razem zagrać, bo ten ma inną charakterystykę, ten ma inną charakterystykę, no. Tak. Jak się okazało, pierwszy zestaw naprawczy, który kupiłem, był dobry. Po prostu na jakimś etapie życia tego sprzętu Mietek z Mirkiem wymienili prawdopodobnie uszkodzony driver i włożyli taki, który akurat mieli pod ręką. Jakość dźwięku? Panie, kto by się tym przejmował? Co to dla mnie oznaczało? Cóż, jako że chciałem, by te głośniki grały dobrze, musiałem kupić na Allegro nowy moduł. Chciałem też mieć w nim także kevlarową membranę, co niestety oznaczało wybebeszenie nowej sztuki. Niestety i w tym przypadku klej trzymał tak samo mocno, o ile nie mocniej niż w starszych egzemplarzach, więc wyczyszczenie całości zajęło mi całkiem sporo czasu. Następnie oczywiście trzeba było wkleić nowe membrany oraz zamocować wszystko do obudowy. Po dokładnym wyczyszczeniu tonsili z prawie czterdziestoletniego kurzu i brudu udało się. Głośniki były gotowe. Muszę przyznać, że pomimo iż nie jest to jakieś wybitne osiągnięcie, to jestem trochę dumny, że wszystko się udało. Tonsile zostały przetestowane i grają naprawdę świetnie. Trochę się stresowałem, szczególnie odnośnie jakości tweeterów, ale wyszło, że nic im nie było. Co więcej, gdyby nie nieoczekiwana wpadka z driverem, to całość renowacji kosztowałaby zaledwie stówę, a efekt zdecydowanie jest tego warty. Także ten, wychodzi na to, że to koniec tego projektu. Mam nadzieję, że ten film wam się podobał i jeżeli tak, no to mm, zostawcie lajka. Mi na pewno praca przy tonsilach pokazała, że takie majsterkowanie może być fajne i mam jeszcze kilka pomysłów, co ciekawego można zrobić. Niewykluczone więc, że nagram coś w najbliższej przyszłości. Do tego czasu trzymajcie się ciepło. Cześć!